Czekajcie, muszę teraz wyłonić jakby spod krzesła, że niby w ogóle co innego, że mnie tu nie było wcześniej. Więc... Szybciutko, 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 szybciutko. Z zakłóceń bezdźwiękowych wychodzę i kontynuuję moją sagę w Watch Dogsie. Jakim Until Dawnie, jakim Until Dawnie? CTOS Mobile i wszystko, i wszystko. Wczytywanie, policjanci i przestępcy mogą zacząć ze sobą walczyć. Wykorzystaj to zamieszanie. Oczywiście my zrobimy nic innego, jak wykonamy po prostu tą misję, która nie wyszła w trzecim odcinku. Oj, spoiler, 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 spoiler. Tak, jaki tam spoiler. Zderzak, nie spoiler. To wczytywanie trwa troszeczkę długo w tym Watch Dogsie. Czas się przyzwyczaić. No jeszcze przed chwilą nagrywałem Until Dawn, a tutaj już Watch Dogs i Until Dawn. Until Dawn ciągle mi na język wchodzi. Until Dawn, Until Dawn, Until Dawn. No dobrze, wczytywanie, jak mówię, trwa troszeczkę długo. Zakłócenia też są częste, więc będziemy musieli się częstować od czasu do czasu nimi. Jak na mini mini. Więc możemy wykonać w końcu tą misję, która nam się mogła nie udać. Dobra, uciekamy gliniarzom, nowy cel, wow, ale zupełnie inne sterowanie, zupełnie inna grafika, zupełnie inna jasność, wszystko inne, policja wszczęła pościg, więc uciekamy! Uciekamy naszym super sportowym pojazdem, przez opony, przez kurcze inne samochody, trzeba je wypychać na ulicę. O kukurydza, ale zamieszanie, ale zupełnie inna atmosfera. Dobra, uciekamy, w ogóle to jest takie śmieszne, że ci gliniarze mają takiego full speeda, takie jakby nitro praktycznie włączone, albo i samu. Takie mocne, dobra sygnalizacja. Po co ja sygnalizację używam, to może dla mnie zaszkodzić później. Mi zaszkodzić, bo przecież jak ja włączę sygnalizację teraz na czerwony, będzie jakiś wypadek, no to wiecie, ja muszę uciekać przed policją, to jest najważniejsze póki co. Blokada, ale w sumie ja nie skręcałem, więc niepotrzebne to było. Dobra, uciekajmy. Spójrzcie, jak oni szybko jadą, no kurczę, jak normalnie jadę, to oni mnie nie mogą dogonić. A jak jadę super sportowym samochodem, to oni oczywiście jakby jakieś kurczę samochody z Dubaju wytrzasnęli nagle. A tak to kurczę, no widzicie. Amerykańskie jakieś pojazdy policji, jednostki policji nagle są kurczę szybsze. Ja nie wiem, może oni takie specjalne doładowanie mają specjalnie na taki moment, gdy ktoś jedzie super sportowym samochodem. Albo przy złapywaniu pojazdów takich no, zwyczajnych dostają mniej pieniędzy za to, a przy złapywaniu takich pojazdów supersportowych dostają więcej, więc mają specjalnie przygotowane nitro. Dobrze. Podobno nas nie zauważyli. Podobno musimy teraz dotrzeć do strefy docelowej, ale szybko jechałem przez jakiś czas. I się wkręciłem w mówienie dosyć bardzo. Dobra, trzeba ucieknąć jak najszybciej z tej strefy, bo zaraz nas wykryją i znowu będzie poszukiwanie. Ucieczka udana, dobra.
Niezbyt udany prawidłowy stan naszego samochodu, ale ucieczka została udana. Więc udało się to wszystko. Dobrze, 1400 ileś metrów nam pozostało do miejsca docelowego. Więc spróbujemy się tam jak najszybciej dostać i nie zostać wykrytym przy tym. Więc okej. 1200 parę metrów już. Szybciutko, szybciutko, żeby nie zostać wykrytym. Bo już nas namierzają radary. Dobra, szybko, tędy, ryzykujemy. No nie, kukurydza, policja wszczęła pościg. Ajajajajaj. A ja to już w ogóle, ja to w ogóle jeszcze gorzej. Dostałem się w jakieś miejsce, w jakieś bagna. Tutaj kompletnie jakiś odludź. Zero, zero ludzia. Tylko jakieś śledzie na podłodze bezdomnych. Wiecie co, chyba będziemy musieli opuścić pojazd, ale no przecież nie możemy opuścić pojazdu. Może tędy spróbujemy tą luką taką się dostać. O, niezauważony, dotrzyjmy do strefy docelowej. No kurczę, ale musimy się kierować jakimiś trawnikami, a tutaj musieli postawić sobie jakieś kamienie. Kamień milowy. O kurczę. No nie, no już za bardzo mamy zniszczony ten samochód. Za dużo pieniędzy to my za niego nie dostaniemy i tak. Nawet na wyśrubowanym ubezpieczeniu. Ajajajajaj. No bez jaj, tu nie ma przejścia. Przejazdu. Takiego tam przejścia dla samochodu, ale wow, udało nam się przeskoczyć, dobra. Starajmy się nie zniszczyć. Powiedział to, obijając się o barykadę. Dobra, uciekajmy, uciekajmy z tego pola widzenia radaru CTOS-a. Cyfrowy znak. Dobra, może jedźmy troszeczkę wolniej. Ucieczka została udana. Powodzeniem. Otrzymano punkt zdolności. Dobrze, to może sobie tak odsapnijmy na chwilkę i otwórzmy sobie nasze drzewko zdolności i wykupmy pewien punkt zdolności. Precyzyjne celowanie. Dobrze, zmniejszenie odrzutu każdej broni przy wystrzale. Mi to pasuje, więc to akceptuję. Dobrze, jadę dalej. Staram się uciekać i dotrzeć do celu, chociaż już nie pamiętam sam, gdzie był ten cel. Najważniejsze, że ucieczka udana. Wszystko pozytywnie się skończyło, teraz tylko, żeby jakiś radar nas nie wykrył ich. Ten CTOS. W Chicago oczywiście. Detroit Become Human oczywiście będzie w Detroit. A tutaj jeszcze w Chicago takie właśnie już klimaty nabieramy powoli Detroit Become Human, bo to też jest taka właśnie metropolia specjalnie stworzona do gry, nie jest to jakieś udawane miasto jak Los Santos czy jakieś inne. Vice City, czy może Liberty City, właśnie posługuję się tutaj przykładem GTA. Ale no wiecie, tutaj o to właśnie chodzi, że Chicago i Detroit istnieją tak naprawdę. To jest takie fajne odwzorowanie Ubisofta.
Oczywiście Detroit Become Human od Quantic Dream wyjdzie. Tutaj jest taki przechadzka, tramwaj jakiś czy pociąg. To samo było właśnie też The Crew, też od produkcji Ubisofta. Uruchommy blokadę, żeby nie mogła kupić brokatu i blokadą się uda. Dobra, 490 parę metrów nam zostało, więc już jesteśmy na miejscu. Za dużo pieniążków coś czuję nie dostaniemy, no chyba że to, w jakim stanie dowieziemy samochód, się nie liczy. A jak się liczy, to już w ogóle będzie przekichane. Bo jeśli powiedzmy się to liczy, to możliwe, że nawet nie dostaniemy nic, albo misja nam się nie zaliczy. No nie gadajcie, to jest na drugiej stronie. Czyli trzeba most przetegować. Czy można jakoś otworzyć? Trzeba się na drugą stronę dostać, no dobra. Skasujemy tutaj jakąś beczkę, nie wiem, czy to jakaś beczka z ropą naftową, czy z czymś. No ale cóż. Mijamy tutaj się na zakręcie 260 metrów. A wiecie co? Spróbujemy, zaryzykujemy. Mam nadzieję, że to się uda, bo jak się nie uda, to... Nie no, uda się, uda się, jesteśmy dobrej myśli, uda się. Jesteśmy, no nie wiem, czy powinniśmy być dobrej <laughs> myśli z takim stanem samochodu, ale dobra, spróbujmy. Uwaga! Nie, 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 nie chcę przyjechać tego żadnego człowieka teraz, uwaga! I udało się! I tak mocno się nie zniszczyliśmy. Więc dobra, drzwi uruchommy. A potem je oduruchommy. Dobra, dostaliśmy się w to miejsce, w ten garaż. Udało się nam dostarczyć samochód, więc misja jak najbardziej w końcu udana. Misja wypełniona i ta muzyka. Tyn, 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 tyn. Obejrzyj rankingi, twój czas to 6 minut, 2 sekundy, 3 setne sekundy. Tak, dokładnie.